Witam, dzisiaj postanowiłem podzielić się z wami, jakie anime będę oglądał w sezonie zima dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Nie ukrywam, że obecnie są to same kontynuacje. Może gdy jakaś nowa seria wyjątkowo się wybije, również zabiorę się za nią. Lub poczekam już na zakończenie i oceny końcowe. Na pierwszy ogień idzie czwarty sezon Ataku Tytanów. Rozpoczął się on trochę wcześniej, ale również dalej oglądam tą serię w obecnym sezonie. Teraz w anime będą miały miejsca naprawdę ciekawe rzeczy, dlatego zdecydowanie będę oglądał dalej. Zastanawiam się tylko, w jaki sposób ta historia zostanie przedstawiona, ponieważ przy obecnym tempie dwóch rozdziałów na odcinek nie dadzą rady zekranizować wszystkiego te szesnaście odcinków. Zostanie im jakieś czternaście rozdziałów. Również samo anime, jeśli nie będzie miało żadnych przerw, zakończy się jeszcze przed publikacją ostatniego rozdziału. Chociaż akurat to jest najmniejszy problem, autor zawsze może się dogadać ze studiem odpowiadającym za anime. Pozostaje pytanie, co zrobią z Tytanami, czy będzie tak jak w przypadku trzeciego sezonu i dostaniemy drugi part, czy może jakieś odcinki specjalne lub filmy kinowe. Zawsze mogą też realizować więcej rozdziałów na dany odcinek, przez co seria może być trochę mniej zrozumiała lub jeszcze gorzej usunąć kilka wątków. Mam nadzieję, że niedługo dostaniemy odpowiedzi na te pytania. Kolejny tytuł to The Promised Neverland. Nie czytam mangi, dlatego jestem bardzo ciekawy, jak będzie wyglądał ten sezon. Niestety będzie posiadał tylko jedenaście odcinków. Do tego mają zostać dodane oryginalne wątki fabularne wymyślone przez samego autora. Ciekawy zabieg, szczególnie że ta seria już skończyła się, dlatego mają wystarczającą ilość materiału, więc może właśnie tymi nowymi wątkami chcą zachęcić czytelników mangi do anime. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Następny jest re zero. Pierwszy part drugiego sezonu po czasie się rozkręcił, dlatego na drugi part również wyjątkowo czekam. Kolejny tytuł, drugi sezon doktora Stone'a. Tuż przed nagraniem zdążyłem jeszcze obejrzeć pierwszy odcinek nowego sezonu. Naprawdę bardzo fajnie się zapowiada, szkoda tylko, że ma mieć jedenaście odcinków ten sezon. Będę oglądał również drugi sezon Slime'a, chociaż tak szczerze mówiąc średnio pamiętam pierwszy, ale pewnie z czasem się to zmieni. Podobnie wygląda sytuacja w przypadku innego tytułu, który oglądam, a jest to Log Horizon. Ponieważ serię oglądałem dość dawno temu, więc również trochę zdążyłem zapomnieć fabuły, ale w tym pierwszym odcinku było kilka powtórek, dlatego na pewno będę oglądał dalej. Następny tytuł to drugi sezon Beastars. Muszę przyznać, że byłem zaskoczony, iż pierwszy sezon tak bardzo mi się spodobał, dlatego za drugi również z przyjemnością się zabiorę. Już zdążyłem nawet obejrzeć jeden odcinek. Również zabiorę się za czwarty sezon Nanatsu no Taizai. Widziałem pierwszy odcinek, animacja wydaje się lepsza niż w poprzednim, ale prawdziwy test zobaczymy dopiero, gdy będą jakieś poważniejsze walki. Seria ma mieć dwadzieścia cztery odcinki. Osobiście przeczytałem mangę, dlatego nie mogę się doczekać szczególnie niektórych scen i w jaki sposób zostaną one zekranizowane. Jeśli chodzi o nowe serie, tak jak już zapowiadałem na początku, może później również zacznę jakieś oglądać. Możecie napisać, jakie tytuły wy oglądacie i jakie są godne uwagi. Oczywiście będę również oglądał serie, które dalej są emitowane, jak One Piece czy Black Clover oraz Jujutsu Kaisen. Teraz prawdopodobnie możecie zobaczyć, jak popularna na świecie była w serwisie Crunchyroll właśnie ta seria w dwa tysiące dwudziestym roku. Co ciekawe, pokazane jest również, że najpopularniejszym tytułem w serwisie Crunchyroll na terenie Polski było Tower of God. Ciekawy jestem, jak wiele osób z Polski ogląda tam anime, oczywiście bez polskich napisów. To by było na tyle. Dzięki za wysłuchanie do końca, cześć.